No w świetle tego, co twierdzi Jan Twardowski, że śmierć jest szczytem życia, ale to się dobrze czyta, natomiast gorzej, jeżeli się to realizuje w życiu, prawda? Trzeba mieć ogromną odwagę i wielką klasę, żeby odejść godnie i żeby umieć po sobie posprzątać. Dlatego, że żyć to każdy potrafi, każdy głupek, natomiast umrzeć pięknie to trzeba być prawdziwym dżentelmenem. Ja się do tego przymierzam od paru lat. Mili Państwo, no co ja mogę o sobie? W zasadzie rozmawiacie z eks-aktorem. Eks-aktor, eks-bies. No ja jestem człowiekiem, jak się to mówi, starym i wcale nie zamierzam nim przestać być. To jest coś rozkosznego zupełnie być starym. Oczywiście pod warunkiem, że się ma trochę zdrowia, bo jakby... <laughs> Znaczy, do końca tego zdrowia nie mam, ale udaję, że mam. Nie mam nic przeciwko temu. Bardzo się rzadko mi zdarza, niestety rzadko, że ktoś mi zwalnia miejsce w autobusie, czy ja korzystam natychmiast. Nie mam żadnego obciachu, że jeszcze kiedyś to taki byłem dowcipny, że siadałem i mówię, a teraz na kolana, dziecko. A teraz nie, nie. Mam i normalnie zwolnić, od tego jest młoda dziewczyna, żeby zwalniała miejsce starcowi. Poza tym z tego, co obserwuję w życiu, to w zasadzie nic się nie zmieniło poza tym, że w pewnych kontekstach, o których nie wypada w taki bogobojny wieczór wspominać, nic się nie zmieniło poza tym, że damy jak gdyby wykazują większą inicjatywę i to tylko tyle. A cała. Teraz niedawno się pocałowałem, bo nie ma co robić, to człowiek już w Magdzie M gra, cholera jasna. No i gram ojca tego głównego bohatera. Jakaś gazeta podała, że ci, którzy nie oglądają, mówią, że nie oglądają seriali, to udają. Czyli presja jest tak ogromna, że nawet człowiekowi nie wierzą, że nie ogląda. Otóż ja nie oglądam nic kompletnie, ja swoich filmów nie oglądam, a ja będę oglądał nic, nic, nic w ogóle. Ja w ogóle telewizji nie oglądam, tylko sport i o zwierzętach.
Natomiast te wszystkie seriale to jest coś tak głupiego i zawsze jak się z młodzieżą spotykam, wybaczcie Państwo, wybaczcie drogie damy, ale młodzieży mówię, że wyrzućcie w ogóle telewizor przez okno, a jak ciocia ogląda, to razem z ciocią wyrzućcie. Jedna taka aktorka znakomita, nie Delphine Seyrig, ta nie żyje właśnie, ale ta żyje, Isabelle Huppert. Ja się z nią całowałem w pewnym filmie i czuję, że ona jakbym się z gitarą całował. Ona cofnęła język gdzieś do wnętrza. Chyba chciała mi dać do zrozumienia, że jest to pocałunek profesjonalny, zawodowy, a nie autentyczny. Takie małe, ryże francuskie pokurcze. Ona myśli, że gdyby mi nie zapłacili, to ja bym ją pocałował. Dobra była stawka, mogłem ją całować dzień i noc. Mam wszystkie możliwe krzyże świata, łącznie z węgierskimi jakieś. Jak mi teraz wręczał <clears throat> medal jakiś ambasador węgierski, to myślałem, że zemdleję z wrażenia. On, jakiś krzyż oficerski z czymś, jakimiś wstęgami. Ja byłem w koszuli, to mi podarł tę koszulę, bo to się nie chciało przypiąć do tego. Komandorskie, Bóg wie nieco z gwiazdami, kurczę blada. I gdyby, nie daj Bóg, Pan Bóg odebrał zdrowie, to ja bym zdechł z głodu normalnie. Żebym wyprzedawał książki tak po kolei, po kolei, potem bym kopnął wiadro z głodu. Z głodu, tak jak to z Górskim było Kaziem. Też musieli się, państwo się zebrały. I okazało się, że dziadek nie ma z czego żyć normalnie. Jak Boga kocham. Mili państwo, 15 minut miało być. Pierwsza wizyta nie może trwać dłużej.
Zapraszamy.
Dziękuję. Przyjść długopis. Dziękuję, dobranoc.
Dobranoc.